Cześć, tu Domowy Spryciarz. Dzisiaj mała odskocznia od serii U S B C, ale podejście zostaje dokładnie takie samo. Sprawdzamy deklarację producenta. Zamówiłem z Chin ogniwa LiFePO cztery, cztery sztuki, każde trzysta dwadzieścia amperogodzin. Brzmi bardzo dobrze, ale sprawdzimy, ile faktycznie wyciągniemy z ich energii. Bez teorii, bez marketingu rozładowałem ogniwo obciążeniem elektronicznym i mam konkretne wyniki. Są to ogniwa LiFePO cztery, czyli chemia znana z długiej żywotności, stabilnego napięcia i względnego bezpieczeństwa. Kupiłem cztery takie ogniwa, całość kosztowała niecałe dwieście dziesięć euro. Sprawdziłem też kody Q R na ogniwach, bo to jest pierwsza rzecz, którą warto zrobić przy takich zakupach. Z kodów wynika, że data produkcji to trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli są to świeże ogniwa, a nie jakiś stary magazynowy leżak. To jest istotne, bo w przypadku LiFePO cztery wiek ogniwa ma realny wpływ na pojemność i zachowanie pod obciążeniem. I jeszcze jedna rzecz, którą zawsze trzeba sprawdzać przy takich ogniwach, to jest geometria. Po pierwsze, czy są proste, po drugie, czy nie są wybrzuszone i czy dobrze przylegają do siebie. Te ogniwa są proste i nie mają puchnięć ani skręceń, normalnie leżą na płaskiej powierzchni i równo się ze sobą stykają. I to jest ważne, bo krzywe albo spuchnięte ogniwa to bardzo często B-grade albo bardzo mocno zużyty materiał. I to jest pierwszy etap drugiego projektu, bo docelowo chcemy zbudować cztery S z B M S-em i zrobić wielkiego powerbanka. Dzisiejszy film to etap pierwszy, sprawdzamy jedno ogniwo, zanim złożymy całość. Ogniwo było ładowane bez B M S-a jako pojedyncze jeden S. Ładowałem je do napięcia trzy przecinek sześć wolta, czyli bezpiecznej górnej granicy dla LiFePO cztery przy ładowaniu ręcznym. Po zakończeniu ładowania odczekałem cztery dni, aby napięcie się ustabilizowało i żeby nie było mowy o teście, na świeżo po ładowaniu. Do rozładowania użyłem elektronicznego obciążenia plus zewnętrzny multimetr do kontroli napięcia. Parametry testu: prąd rozładowania piętnaście amperów, napięcie odcięcia dwa przecinek osiem wolta, rozładowanie ciągłe bez przerw. I teraz ważna uwaga techniczna, napięcie na obciążniku odbiegało od napięciu na klemach. To są spadki na przewodach, połączeniach i na samej elektronice obciążnika. Dlatego nie opieram się ślepo na watogodzinach, natomiast amperogodziny są w tym teście najbardziej wiarygodne, ponieważ są mierzone w najprostszy możliwy sposób, prąd razy czas. I nawet jeżeli napięcie trochę odbiegało, to ilość ładunku wypływającego z ogniwa jest policzona poprawnie. Rozładowanie trwało kilkanaście godzin, maksymalna temperatura ogniwa to około czterdzieści trzy stopnie na obciążniku, czyli bardzo spokojnie. Napięcie było stabilne przez większość czasu, bez gwałtownych spadków, typowe, poprawne zachowanie LiFePO cztery. I teraz konkrety. Z jednego ogniwa uzyskałem dwieście osiemdziesiąt siedem przecinek osiem amperogodziny, około osiemset dziewięćdziesiąt watogodzin energii. Deklaracja producenta trzysta dwadzieścia amperogodzin, rzeczywisty wynik niecałe dwieście osiemdziesiąt osiem amperogodzin. To jest około dziewięćdziesiąt procent deklarowanej pojemności. I na koniec zrobimy uczciwe podsumowanie. Test był wykonywany na jednym ogniwie LiFePO cztery jeden S ładowanym do trzy przecinek sześć wolta z czterodniowym czasem stabilizacji przed rozładowaniem. Rozładowanie odbywało się stałym prądem piętnaście amperów do napięcia dwa przecinek osiem wolta na klemach, na realnym obciążeniu. Napięcie z obciążenia odbiegało od napięcia na klemach, dlatego kluczowym parametrem w tym teście są amperogodziny liczone bezpośrednio z czasu i prądu. Realnie uzyskana pojemność to dwieście osiemdziesiąt siedem przecinek osiem amperogodziny, a przy deklarowanych trzystu dwudziestu amperogodzin jest to wynik naprawdę zadowalający. Ogniwo zachowywało się bardzo poprawnie, miało stałe napięcie, niskie temperatury oraz brak niepokojących objawów. I to pokazuje, że jakościowo są to bardzo dobre ogniwa, a nie jakiś złom. I trzeba też jasno powiedzieć, ja ładowałem do trzy przecinek sześć wolta bez B M S a. Gdyby ogniwo było ładowane do trzy przecinek sześćdziesiąt pięć wolta oraz z działającym B M S-em, to realne jest, że zbliżylibyśmy się do tych trzystu amperogodzin. Czyli nadal nie mówimy o magicznych trzystu dwudziestu amperogodzinach, ale mówimy o uczciwym i solidnym zakresie przy tej cenie. A jaka jest moja osobista ocena końcowa? Wynik jest zadowalający, ogniwa są dobrej jakości i dobry punkt wyjścia dla mnie do dalszego projektu. I pamiętajcie, że to był dopiero pierwszy etap. W kolejnych odcinkach składamy pakiet cztery S, dokładamy B M S a i budujemy powerbank LiFePO cztery. Jeżeli chcielibyście zakupić te ogniwa, w opisie macie do nich link. Jak zwykle, bez marketingu, bez litości, same liczby. Dzięki za oglądanie.